Podczas komendy startowej zaraz po był error aparatury, błąd, wszyscy usłyszeliśmy dźwięk. Ja wskoczyłem do wody, zacząłem płynąć pod wodą, zobaczyłem, że Dylan Carter na torze obok się zatrzymał. Australijczyk płynął dalej, ja mówię, nie wiem, co robić, więc płynę, więc dużo myśli było w trakcie nawrotu również. Mówię, zatrzymać się czy nie, ale dowiozłem do końca. Po wyścigu wszyscy nie wiedzieli, co robić. Australijczyk zapierał się, że nie płynie, bo wygrał. Ja mówię, płyńmy jeszcze raz, nie ma problemu, no ale no, z jednej strony mówię, kurczę, tamci popłynęli, niektórzy nie popłynęli, jak tu być fair, ale mówię, jestem gotowy, pływam w systemie amerykańskim, więc wiedziałem, że będę gotowy na ten start kolejny. I trochę mi się przypomniała sytuacja ze starego systemu Mistrzostw Europy i Mistrzostw Świata, gdzie półfinały i finały 50 były rozgrywane w jednej sesji popołudniowej, więc ja już to przerabiałem i byłem na to gotowy i dla mnie wyszło nawet lepiej. Myślę, że to taka wisienka na torcie, ten medal dla mnie, gdzieś na pewno jeszcze większa motywacja do cięższej pracy. Tak, no setna do srebrnego medalu, 1 setna do srebrnego medalu, 10 setnych do złota. Ja tak jak mówię, muszę sobie na spokojnie ten wyścig obejrzeć. Jedyny komentarz od trenera swojego głównego dostałem, że był długi finisz. Co by było, jakby był perfekcyjny? Nie wiem, ale cieszę się z tego brązowego medalu, bo naprawdę myślę, że na niego zasłużyłem i cieszy on jak nigdy. 1 setna. Przypomina mi się wyścig Ciawicza i Michaela Phelpsa, tak? Ciawicz dotknął pierwszy, ale to Phelps z większym naciskiem wpadł na ścianę, więc może u mnie w moim przypadku z Australijczykiem było tak samo, ale no taki jest sport. No ja już ten brązowy medal wezmę i cieszę się z niego niesamowicie.